Dzień dobry Państwu. Wspólnie z Przemkiem Antczakiem, znanym pabianickim biegaczem, witamy Państwa z terenu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Lewityn w Pabianicach. To tutaj 7 kwietnia rozpoczął się 10. maraton. 10. maraton, czyli przebiegnięcie 10 maratonów w 10 dni. Tego wyczynu dokonał Przemek. Ale nim się ten 10. maraton zakończył, był poprzedzony samą inicjatywą i szeregiem działań, które go poprzedzały. Przemek, jak doszło do tego? Jaki miałeś pomysł?
Pomysł na 10. maraton miałem już w zeszłym roku, żeby po prostu to przebiec, zrobić to dla siebie jako swoje takie prywatne wyzwanie. Natomiast w lutym tak sobie wymyśliłem, żeby z tej inicjatywy wyszło coś dobrego. Zwróciłem się tutaj do pana Krzysztofa Habury. To był początek lutego z prośbą o pomoc i z przedstawieniem pomysłu. Pomysł polegał na tym, żeby za każdy przebiegnięty maraton sponsorzy, czyli Fundacja My Kochamy Pabianice, ABM Jędraszek, JF Invest i firma Biliński z Konstantynowa, zapłacili na Milenkę i Miłoszka, dwójkę chorych dzieci potrzebujących. Starosta praktycznie pomysł podchwycił w momencie. Bardzo, bardzo ta inicjatywa mu się spodobała i praktycznie w 2 miesiące udało nam się zorganizować dosyć fajną imprezę, w konsekwencji której zebraliśmy 35 tysięcy złotych od sponsorów i prawie 7 tysięcy złotych do puszek na prowadzonych zbiórkach.
No, zorganizowaliśmy. Starostwo wsparło Przemka tylko w części działań organizacyjnych.
Oficjalnym organizatorem był klub O co biega, którego jestem członkiem.
No właśnie, i tutaj też kilku działaczy tego klubu było bardzo zaangażowanych w pomoc i w organizację.
Tak, kilku działaczy z klubu i kilku działaczy spoza klubu, przede wszystkim Marcin Krebs, który tutaj też bardzo, bardzo dużo pomógł od kwestii takich organizacyjnych przez media społecznościowe. Także uważam, że bardzo fajnie to wyszło.
No właśnie, 10 maratonów w różnych miejscach.
Tak, biegliśmy w różnych miejscach, w większości był to Lewityn, biegliśmy tutaj 5 maratonów, ale był też Zgierz, był Konstantynów, były Stawy Stefańskiego, także objęliśmy, można powiedzieć, tą inicjatywą województwo.
Stąd też i osoby, które objęły patronatem honorowym To przedsięwzięcie to prezydent Hanna Zdanowska, burmistrz Konstantynowa Łódzkiego Robert Jakubowski, prezydent Zgierza Przemysław Staniszewski i prezydent Pabianicy Grzegorz Mackiewicz. Przemek, jak ci się udało te 10 maratonów w 10 dni przebiec? Bo to wyczyn, który naprawdę wprowadza w zdumienie.
Znaczy było to konsekwencją na pewno ciężkiego treningu, odpowiedniej diety, lat spędzonych na bieżni. Udało się i nie ukrywam, że chciałbym sukcesywnie przy każdym następnym tego typu wydarzeniu sobie tych maratonów dokładać.
Cel był znakomity, szczytny, bieg charytatywny. Milenka Malinowska z Pabianic i Miłoszek Rybicki z Konstantynowa.
Konstantynowa.
Powiedz, czy spotkałeś się z rodzicami tych dzieci?
Tak, spotkaliśmy się z rodzicami przed wydarzeniem. Rodzice Milenki wspierali mnie na starcie, na mecie, praktycznie w każdym miejscu, w którym biegłem. Rodzice Miłosza, z którymi również spotkaliśmy się przed maratonami, byli w Konstantynowie, byli na podsumowaniu imprezy na Dniach Wody. Również tutaj obecność starosty, co podkreślę, no też jeździł praktycznie do każdego miasta na start i dzielnie kibicował.
No tak, chociaż do Konstantynowa się spóźniłem, bo <laughs> przebiegłeś szybciej <laughs> niż zakładaliśmy i kiedy dojechałem, to się okazało, że już nikogo nie ma. Ale szanowni Państwo, bardzo cenne było wsparcie mieszkańców, którzy no bardzo szczodrze i hojnie do skarbonek te pieniążki wrzucali. Przemek wspominał o czterech takich no, sponsorach, firmach, które tutaj wyłożyły środki finansowe dla tych dzieci biednych. To Fundacja My Kochamy Pabianice, tak jak mówiłeś, JF Invest, IBM Jędraszek i firma Biliński. Naprawdę bardzo serdecznie tutaj z Przemkiem i myślę, że i w imieniu rodziców bardzo dziękujemy wszystkim Państwu, którzy przyczyniliście się do zbiórki. No, niebagatelnej kwoty powyżej 30 tysięcy to na pewno pomoże w rehabilitacji i w poprawie, wpłynie na poprawę zdrowia naszych dzieci. Przemek, 10 maratonów dzień po dniu.
Jakieś szczegóły, jakieś ciekawostki z tych biegów?
Tak, mam kilka ciekawostek. Wiadomo, to są 422 km łączny dystans, 31 214 spalonych kalorii, czyli to jest równowartość 10 kg frytek i 106 hamburgerów. Zaoszczędziłem około 40 litrów paliwa, tak sobie to przeliczyłem i jeszcze obejrzałbym w tym czasie, bo spędziłem 46 godzin i 58 minut na wszystkich biegach, obejrzałbym 141 odcinków Mody na sukces.
<laughs> O, pięknie. Jeśli chodzi o te 400 kilometrów, to dla niektórych byłby to problem przejechania <laughs> samochodem. <laughs> Na przykład dla mnie, ja tak sobie często żartuję. Natomiast, drodzy Państwo, wspaniała inicjatywa Przemka Antczaka. Jeżeli podobne inicjatywy zrodzą się i zostaną przez Państwa wymyślone i zaproponowane do współorganizacji poprzez Powiat pabianicki, Starostwo Pabianickie, to bardzo proszę o kontakt. Na pewno rozważymy bardzo poważnie nasz współudział w takich wydarzeniach. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.